No i everybody pomarańcze, ona tańczy, ja nie tańczę. Witam w kolejnym misji Call of Duty. Call of Duty dwa. O pseudonimie Tiger. Tygrys, tak, Francja, czterdziesty czwarty. A my lecimy z koksem. Już nie deszczowo. Korzystając z okazji, yy, chciałem pozdrowić, ponieważ widzę, że niektórzy zagrajmerzy tutaj często promują inne kanały. Oj, oberwałem. Promują inne kanały. Także ja też chciałem zapromować swoich parę, paru ulubieńców yy, w tym odcinku, także, także może zacznę. Od szanownego pana Tomes W B, Tomes, Tomezo W P czternaście, sorry. To jeden z moich dobrych zagrajmerów. Polecam go, jest z moich poleconych. On oczywiście gra w Call of Duty jedyneczkę. Osiągnął już setkę widzów. Gratulacje, stary. Ja chyba tego nie osiągnę za sto lat nawet. Ja bym chciał. <laughs> Ale cóż, pożyjemy, zobaczymy. Gra w Call of Duty jeden. No i polecam go, polecam go, bo naprawdę fajny zagrajmer. Oj, tu muszę się wbić z automatem! Ze, z kolbą do mnie, gościu. Bo tam jeszcze jest. Także pozdrawiam Tomę, Tomę z W P czternaście. Przepraszam, trochę mi się język plącze, bo ściągnąłem browarka. Karpackie, yeah! dziewięć procent. <laughs> yy, dobra. Kolejnym zagrajmerem, którego chciałbym polecić i jest z moich poleconych i również fajny zagrajmer, bo też fajną grę Czeszek, którą kocham, ale nie mogę grać, bo mam za słaby komputer, żeby grać w nią. To Resident Evil cztery. Tak, panie mister Chris. cztery dziewięć osiem. To o panu mowa. Pozdrawiam. Ma naprawdę fajne gierki, ma dużo tych gierek. No i gość wali oczywiście z PlayStation, z Xboxa bodajże chyba też, nie wiem. Musiałem się z tobą jeszcze zgadać, mister Chris. Z czego tam jedziesz? Ale chyba z PlayStation. Tak, no i właśnie Resident Evil to jest tam mój, moje oczko w głowie właściwie, ta gra. O, szwabina. I buja, wystaw łeb! O!
I o, pięknie. Building's clear, ok. Także pozdrawiam mm, mister Chris cztery dziewięć osiem i i po prostu i po prostu, no co, po prostu, no pozdrawiam go. Trochę to dziwnie zabrzmiało i po prostu pozdrawiam go, no i polecam go oczywiście. mister Chris cztery dziewięć osiem jest z moich poleconych. Kolejnym, no to za chwilę, obczaję system, co tu jest grane. Ojej. No tak to jest, jak się skupiam na dyskusji, a nie grze. Sorry. Lecimy. Aha, dobra. Kolejnym fajnym zagrajmerem, którego chciałem polecić i pozdrawiam również, jest pan o pseudonimie mister Free. Sorry, że mówię pan, nie, ale spoko. Jest ziom o pseudonimie mister Free trzy cztery dziewięć. Z pewnością znany prawie dużej y, społeczności YouTube'owców. Również fajny zagrajmer, bo gra w zarąbiście naprawdę fajną gierkę. Oczywiście wszystkim dobrze znana Call of Duty Modern Warfare dwa. Coś pięknego, naprawdę, stary, ja miałem taki komputer jak ty. No kiedyś na pewno będę miał, bo muszę się do czegoś lepszego dorobić. To będę czesał to dwa cztery na dobę. Modern Warfare, naprawdę. Także pozdrawiam mister Free trzy cztery dziewięć. Cześć, te odcineczki są naprawdę wspaniałe. No i cóż, no i to by było chyba na razie tyle, jeśli chodzi o pozdrowienia. Jak na razie to jest moje, moje oczko w głowie tych trzech zagrajmerów. Jeśli, jeśli kogoś nie wspomniałem, jeśli nie czuję urażony, to na pewno o nim zapomnę. W sumie zamierzam wszystkich swoich, jak osiągnę setkę, zamierzam wszystkich swoich stu widzów pozdrowić. Wpieprzyć ich do jednego wielkiego filmiku promującego kanał. Troszkę o nich opowiedzieć. Całą setkę, obiecuję. Całą setkę przedstawię, co mają, jak robią, czym się zajmują. Nie prywatnie, bo nie wiem. <laughs> Ale w każdym razie będą wklejane filmiki, pokazy. Ojej, granat. Przeżyłem. Także odważę się na taki odważny cel. Odważę się na odważny cel, no tak fajnie powiedziane. Zrobienie filmu promującego moją setkę widzów i o całej setce będzie mowa. No i jedynie o tych, których właściwie nie ma, a jest jedynie sub, to wspomnę również, nie zapomnę o nich.
A tak na początek chciałem tutaj teraz z tego odcineczka zrobić takie promo, promujące moich najlepszych, najlepszych, znaczy bardzo gości lubię, szanuję, bo jednak mimo wszystko zawsze się odezwią, postawią tą łapkę, powiedzą, że dobrze jedziesz. Aha! Zapomniałbym, zapomniałbym o moim najważniejszym, żeby się tu nikt nie czuł urażony, najważniejszym zagrajmerem, który spowodował, że się przełamałem głosowo i zacząłem nagrywać z głosem te filmiki. W miarę mi to dobrze chodziło, który podtrzymywał mnie na duchu w prywatnych wiadomościach. To oczywiście Luki osiem tysięcy dziewięć, albo może osiem zero zero dziewięć. To jest mój guru, który, który tak jak Chrisowi pomógł, mister Chrisowi pomógł y, Revil, tak właśnie mi pomógł y, Luke, Luki osiem zero zero dziewięć, także, ale Luki jest zbytnio zajęty swoim kanałem, bo ma w, w brud, w brud widzów swoich i brud swoich komentarzy, jak czasami wchodzę na jego kanał, także ma tam kupę, kupę do pisania, kupę do odpowiedzi, kupę do nagrywania, także od czasu do czasu wpadnie na mój kanał. Także dziękuję Ci, Luki, ale w każdym razie jesteś u mnie guru, bo to Ty przekonałeś mnie, że warto to robić. Pozdrawiam Cię. Dlatego Tigera nie załatwię tą spluwą. No i co? No i to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o te promo. Można by się skoncentrować i jeszcze raz dziękuję Wam wszystkim za, za łapki, za komentarze, za, za to, że jednak to, co robię, nie idzie nadaremnie, bo jednak ktoś tam coś obejrzy, prawda? Nie mówię wszystko naraz, ale zawsze jest jakieś zainteresowanie, prawda? Dziękuję Wam wszystkim. Pobierzemy ten giwera? Nie. A idziemy. Także dziękuję. Dziękuję wszystkim. Teraz czas skoncentrować się na gierce, prawda? Bo troszkę mi to trochę za długo idzie. Teraz będę wiedział gdzie, co, jak. Idziemy! Buja! Siamać granaty, goście. Pięknie lecisz, umiesz latać, szwaby umią latać! Czekajcie, łyczek Bronxu. Holy shit. Lecimy. A, motherfucker. Gdzie? Pięknie, tam się jakiś koleś czai. I już go sprzątamy. I tu, goście, macie. Oj, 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 ale ja trochę za dużo. A, kurde, gość z jakąś zawiścią zaatakował, widzieliście? To nasi, a my tu, zawsze się tu wbijam. Cześć, koleś. O, motherfucker.
Co ty do mnie z granatem, gościu? Ale się wystawiam. Uj, uj, uj. Ale się wystawiam. Pięknie. Lecimy z koksem, kochani. Lecimy, lecimy, lecimy. Tu mu w mordę oczywiście. Raz, dwa. I tu mu w mordę. Raz, dwa. Cyk. Jest pięknie. I jeszcze żyje. No nie, ale spadłem. Nie udupię kolesia. Tak, pięknie. Kolejny budyneczek. Tu już jedna strzałwa wystarczy. Pyk. I pyk. Dlatego dobrze było słychać. Pięknie wylecieli. Wylecieli. Psza. Buja. Gdzie jeszcze? Że okrutnie gorąca noc. Porno i duszno, jakby to powiedzieli. A w grze deszczowo, jak cholera. O, jeszcze jakiś automat. I buja! Czeszemy! Kurde, nie będę się szczypał z kościami. A, i buja. I buja, ale ich tam jest. Kurde, jak ciężko dupić. Spadamy. Co ty chciałeś? Mordę mu. Cyk. Pyk, pięknie. Bitka. I bitka do mieszkanka. Nie ma nikogo. Budynek nie jest całkowicie ocalony, bo jeszcze mi nie zaaktywowało. Przeładowanko. I na górę. Jeszcze jeden. Hujo! Dobrze. Uwolniony budynek. Dość długi level, muszę przyznać. Lecimy dalej. I buja! Ale czesanka. O, sorry, Prince dostał. <laughs> O, granat. Prince czepek dostał, no. Jeszcze jeden granacik. Wszyscy wypadają prócz Prince'a. Prince to jest twardy gość. I w mordę. Jak się złożył jak do trumny. I buja! Cześć, chłopaki! Coś jeszcze?
Cyk. Cyk. Kto czesze? A przede wszystkim gdzie? A, jesteś. Czepek mi spadł, ale teraz chyba dostanie. <laughs> Pięknie. Chodź ta, chłopy. O ty mendo, chodź tu. Palisz gumy, tak? Jeszcze mnie udupi tym kaliberkiem, nie czujecie? <laughs> To był szok szoku, żeby, kurde, James James Junior albo szeregowiec Ryan dostał kaliberkiem i padł od razu. Buja, trzymaj. No zobaczymy, co teraz zrobić. I lecisz, gościu. <laughs> Pięknie. O shit. I w mordę. I wbitka. Z działy specnazu. O kurde, w kościele dzwonią, ciekawe. Ciekawe na jaką mszę teraz w czasie wojny. Uff, a tu jeszcze sztab zostaje do... Pa, gdzie tu włazi, gościu? Gdzie oni się wbijają? Tam trzeba te drzwi opierdzielić, tam tego, tego najwięcej szerszeni, <laughs> szerszeni wychodzi. I robimy wbitkę. Pięknie. Pięknie. Muszę wam przyznać, że yy, tutaj zbliżamy się pomału, małą kroczkami do levelku, gdzie będzie... Znaczy do levelku. Po tym levelku będzie levelek mój naj, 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 gdzie trzeba będzie bronić budynku. Nie to, że my nacieramy na Niemców, tylko że Niemcy nacierają na nas. A my musimy się przez parę minut utrzymać w jednym miejscu. To najbardziej lubię, ten najbardziej hardcore. Największy hardcore właściwie. Utrzymanie, utrzymanie kurde linii. Dobra, lecimy na sztab. To samo będzie w levelku z The American Marines, oczywiście. Tu walą. O ty gnoju. No i tu mamy sztab. Najcięższy do zdobycia. O, ile bydła leci. O, oberwałem granatem. Sztab. No i oczywiście lubię gry, gdzie lubię te levelki, gdzie trzeba nacierać na gości. Czyli tu będzie bunkier z, z American Marines, będzie bunkier bodajże.
Trzeba będzie bronić bunkra przez dłuższy czas, a goście będą nacierać, nacierać, nacierać. To samo będzie w następnym leveliku tej części Ameryk- yy, kampanii francuskiej z Anglikami. Bo to będzie kolejny levelek właśnie. Właśnie te klimaty mi się podobają. Bronienie czegoś przez dłuższy czas. A jeszcze zdobędziemy ten sztab i po zawodach. I buja! I buja! I wejście smoka! Na hamca trzeba wbijać, bo normalnie tego sztabu jak się nie zdobędzie od środka, to się nie skończy tego levelu. Jest tak zaprogramowane. Pięknie. Pięknie. Już przeszą goście. Co? Ty do mnie? Ale szwabiny, chodź tam mi chłopaki pomóc. Przeładuj!
Let's go.
I buja! I bu! I chyba buja. Teraz się nie dam wydymać, już parę razy mi tu kylem. Kurde, nie trafię. Nie mam celownika. A jest! Więc dwa załatwią sprawę. A ty, szwabino, nie wziąłeś mnie, haha, kuku. Pięknie. No, to by było na tyle. Jeszcze słyszę szwabinę. Tak, cel osiągnięty. Pięknie, chłopaki.
Squad leaders, get your men into defensive positions and gather up weapons and ammo. Let's get this town in order.
No, i to było na tyle. Dziękuję za ten odcineczek, za wysłuchanie mnie, za moich widzów, za subskrypcję, za oglądanie i hejka.